Cześć, siemanko, witam Was z tej strony Kamil Wolski, a to jest poradnik em, nie do żadnej gry, nie do niczego, tylko po prostu jak ja kręcę em, rzeczy na pulpicie, takie dla siebie, nie na YouTube, a może kiedyś trafiam na YouTube, jak ja je montuję. No, wcześniej nie montowałem filmów, które nagrywałem, dlatego że wcześniej nie umiałem ani nic, ale teraz Wam po prostu y, pokażę, jak to się robi. Więc tak, podstawowa rzecz to Fraps. Mm, e, Fraps tutaj jest po prostu najlepszą rzeczą. Możecie też nagrywać Actionem lub innymi, ale ja używam Frapsa i w sumie to jest dla mnie najlepsze. Więc tak, wy tutaj nic, nic nie robicie, po prostu wchodzicie w zakładkę Movies. Um, no i... Aha, ja to robię tak dla początkujących um, i tak darmowo. Znaczy ja mam płatnego Frapsa, ale tak darmowo jakby to robię. <clears throat> I tak, wy tutaj po prostu ustawiacie sobie, jak, na jaki przycisk chcecie zacząć nagrywać i kończyć. Ja mam to jako F dziewięć, czyli podstawowo. Tutaj wybieracie, <clears throat> jaki chcecie, gdzie chcecie, żeby wam się zapisywały te wszystkie filmy. Ja mam w podstawowym, czyli program, um, <clears throat> czyli dysk lokalny C, Fraps, no i Movies. I tak, oznaczacie tylko to, czyli dźwięki z komputera, chyba że nie chcecie, żeby było dźwięków z Windowsa. Tutaj tego nie odznaczacie, dlatego że tak to będziecie nagrywać, będzie nagrywać wasz głos z, bez mikrofonu, a tak to później będziemy, będziemy to montować. Yy, więc tak, to tyle z Frapsa. Yy, teraz przechodzimy do Audacity. Ja teraz dla was nagrywam właśnie tym Audacity. Yy, I nim nagrywam. I obecnie, jak widzicie, tutaj nam nagrywa. I żeby zacząć nagrywać, klikacie o tutaj. A żeby kończyć nagrywać, klikacie tutaj. Żeby otworzyć całe nagranie, klikacie tutaj, a żeby zatrzymać tutaj. E, tutaj możecie przewinąć albo różne rzeczy. Dobra, tyle wystarczy z Audacity. Teraz e, montowanie filmów. Ja oczywiście mm, używam Windows Movie Maker. E, dla mnie to jest po prostu najłatwiejszy program i przynajmniej darmowy. Yy, więc tak, <clears throat> jak to robimy? Yy, bierzemy nasz film, yy, ten z Frapsa, yy, Fraps, Movies, yy, I na przykład weźmiemy na przykład to. I po prostu przekład, przeklejacie to tutaj. To się Wam zaimportowało. I teraz możemy też dodać na przykład do tego jakąś muzykę, na przykład tą. To jest moja ulubiona muzyka, to będę kiedyś tam dodawał do różnych tam filmów. I zaimportujemy też inny jakiś film, na przykład jakiś taki cichy. Weźmy na przykład, no nie będzie to. <laughs> Weźmy sobie to dziwne. No importujesz się? Co, mam mało miejsca? Nie, nie mam mało miejsca, to się nie chcę zaimportować. Czemu nie mogę to zaimportować? Halo? Halo? No importuj się. Co jest? Czemu nie mogę już zaimportować? Czekajcie, to, to usunę. I coś zaimportuję. Czemu tego nie mogę? To jest za krótkie, czy co? To weźmy może to. Albo nie. E, to może <laughs> weźmy coś takiego mniej prywatnego, na przykład podzielę się wrażeniami odcinek drugi. No. Dobra. E, później wam może to pokażę, więc tak. E, bierzemy naszą ścieżkę dźwiękową i po prostu e, nasze wideo wrzucamy do zakładki wideo. Tutaj do mamy możemy sobie obejrzeć. Tak, są tu dźwięki z pulpitu. I tak, teraz dołączamy naszą y, ścieżkę dźwiękową. Mm, na przykład to. Audio, muzyka. Tak, trzeba to, trzeba pilnować, żeby to było na początku, chyba że chcecie, żeby się na przykład zaczęło tutaj. Ale ja to robię na początku, dlatego że chcę, żeby się zaczęło od początku. Więc tak, teraz to mamy. Aha, i pamiętajcie, żeby y, zrobić tak, żeby muzyka się kończyła wtedy, kiedy film. Bo tak to na przykład y, muzyka się skończy, a film będzie dalej, a na przykład jak będzie dłuższa muzyka, to muzyka się, to film się skończy, a muzyka będzie dalej. Więc teraz sobie to obejrzmy. Tak jak widzicie, muzyka jest. Możemy też sobie to ściszać, tylko jak to się robiło? O, tutaj wycisz, stopniowo zwiększ głośność, yy, o, o właśnie. Yy, albo na przykład bardziej yy, yy, głośność. O, i tutaj możemy tak sobie stopniowo raczej przyciszyć.
No to są takie lagi. Lagi. Tak, i tak to wygląda. Yy, teraz możemy sobie to już usunąć. Albo wiecie co? Yy, no, usuńmy to na przykład. I teraz weźmy sobie... Yy, yy, um, tak, też zaczynam z tym programem teraz. <laughs> Więc niestety nie wiem, co tu w ogóle robić, ale dobra. Weźmy sobie tak. Weźmy jeszcze raz to zróbmy, co zrobiliśmy. No i tak to jest, tak? Jest nasz film. Właśnie. I w sumie robimy to samo z głosem. Weźmy sobie coś na przykład z innego, jakiś taki sam, samą muzykę z Audacity na przykład. Nie, tutaj raczej nie będzie tego. Dobra, nieważne. Ogólnie tak samo się robi um, z filmami, z głosami takimi z Audacity. Tylko musicie odpowiednio zapisać, bo ja nie pamiętam, jak się y, zapisywało z Audacity, ale ogólnie tak to ma być. Tak to ma ogólnie być. <clears throat> Wszystko działa. To trochę ściszymy, tak. Głośność i trochę ściszymy. Ok. No, jest, dobrze. I teraz jak to z, zapisać? Tutaj możemy zapisać projekt tutaj, ale żeby tak zapisać, to trzeba ym, importuj na przykład do kolekcji. Im, y, można to sobie zaimportować gdzieś. Y, na przykład na pulpit to sobie zaimportujemy i nazwa pliku na przykład mm, test i importuj. Aha. Aha, bo to importuje z tego. Aha, czyli tak nie będzie. Um, mm, mm, weźmy sobie test.
No właśnie. A nie. To nie, to nie tak. <laughs> Kurde, wyłączyłam Movie Markera. Rany boskie. Jestem głupi. No. <laughs> Jeszcze raz. To robimy, widać. Tak to ma być. I teraz jeszcze raz. Mm. Nie. Może zapisz plik filmowy. Tak, my to może zaimportujemy na przykład do mój komputer. Weźmy sobie do moje wideo <clears throat> i nazwijmy to test. Klikamy dalej. Dalej. Teraz to się trwa zapisywanie. Tak mi to będzie bardzo dużo, długo lecieć. Dobra. Yy, tak. I później po prostu wam się to normalnie zimportuje. Wam to będzie działać. Ale na razie yy, to się usunie już, bo to mi wcale niepotrzebne jest. Więc jak wiecie, wiecie jak to zrobić? Wiecie. Movie Markera wyłączamy. Tak, nie musimy zapisać. Ja nie zapisuję. No i to by było na tyle. Także na razie. No i cześć!